No cóż, przede wszystkim gratuluję gospodarzom w pełni zasłużonego zwycięstwa. Wygrał dzisiaj zespół bardziej zdeterminowany i taki, który wiedział, po co pojawił się na boisku. Pozwoliliśmy dzisiaj gospodarzom zdecydowanie na zbyt wiele, dużo stałych fragmentów, bardzo wolno rozgrywaliśmy swoje akcje, także za zwycięstwo uważam za w pełni zasłużone. Mordowaliśmy się w tym Pucharze Polski, mordujemy się dalej. Dzisiaj zostaliśmy zamordowani, także po Ostrowi, gdzie dostaliśmy bardzo mocny sygnał ostrzegawczy dzisiaj. Powtórzyliśmy swoje stare błędy i trafiło nas to dzisiaj, także jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia w Krakowie. Wie pan co, powiem szczerze, że ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy zagrali drugi taki sam mecz w Pucharze Polski, ale nie zastanawiam się jeszcze nad tym, ale mam dzisiaj bardzo ciekawy materiał do analizy, bo przy dwóch straconych bramkach powiem szczerze, że dawno takich zachowań w grze defensywnej nie widziałem w swoim zespole. Czym to jest spowodowane, nie wiem, ale bramka na 1-0 bardzo duże moje zdziwienie wzbudziła, bo czegoś takiego nie widziałem dawno, takiego zachowania jednego z moich obrońców, także jest materiał do analizy i kto wyjdzie, to jeszcze naprawdę nie wiem. Przed nami bardzo ciężki mecz z Łęczną. Chcieliśmy dzisiaj zagrać dobry mecz, podbudować się, strzelić bramkę przede wszystkim. Jak widać, mamy z tym ogromne problemy. Oprócz bramek samobójczych, które strzelamy, jak widać dzisiaj było, umiemy to robić, także
Przypadek chyba.
nie no, wie pan co, no, przypadek to jest, nie chce mi się komentować nawet, ale na pewno padną mocne słowa, może nie na konferencji, ale mamy o czym porozmawiać.
Proszę bardzo.
To jeśli mogę, ja jeszcze zadam pytanie. Jerzy Fałek, Super Express, do trenera Podolińskiego. Panie trenerze, wydawało się, że przy kartce czerwonej dla Błękitnych to właśnie wy tą końcówkę powinniście jako zespół o dwie klasy wyżej grający rozegrać po swojemu. A stało się zupełnie inaczej. Jak pan to tłumaczy?
Wie pan co, ja powiem więcej, my generalnie cały mecz powinniśmy rozegrać, jak na zespół Ekstraklasy przystało. Wiadomo, że Puchar Polski rządzi się swoimi prawami, ja tu się wcale nie spodziewałem jakiejś naszej nawałnicy i absolutnej dominacji nad Błękitnymi, bo to nie ta dyscyplina sportu. Natomiast końcówka meczu przy wyniku 0-0, no zaczęliśmy już grać nieco szybciej piłką, troszeczkę szybciej transportowaliśmy tą piłkę pod pole karne Błękitnych i wtedy dostaliśmy dwie nieszczęśliwe bramki, ale podkreślę to jeszcze raz, sprowokowane idiotyzmem w zachowaniu defensywnym. Tylko tym. Natomiast na pewno zbyt wolno tą piłkę rozgrywaliśmy. Mieliśmy duży problem z przedostaniem się przez strefę środkową i dostarczeniem piłki do naszych napastników. To był nasz dzisiaj ogromny problem, a tak naprawdę przy tych drugich zbitych piłkach Błękitni rozpędzali się w każdym kontrataku i jak widać w tym elemencie jest to bardzo groźny zespół, plus oczywiście stały fragment, którym nas bardzo Błękitni dzisiaj postraszyli.
Dla mnie wielką radością, zanim jeszcze powiem coś o meczu, jest to, że widziałem na trybunach kibiców błękitnych, w szalikach błękitnych, kibiców Pogoni, w szalikach Pogoni razem dopingowali błękitnym. Jest to naprawdę Historyczny mecz i historyczny dzieje się fajne rzeczy, dlatego to zwycięstwo no, bardzo podbuduje nas, zawodników, trenerów, sztab szkoleniowy zawodników, ale też całe środowisko piłkarskie. Udowodniliśmy, że możemy zbudować drużynę złożoną z własnych wychowanków, z chłopaków z regionu, która z powodzeniem zagrała dzisiaj z zespołem z Ekstraklasy i wygrała. Ja mówiłem, że dla nas to też będzie taki sprawdzian, żebyśmy mogli się sprawdzić na tle rywala z Ekstraklasy w meczu o stawkę. Myślę, że najgorzej nie wypadliśmy. Ja jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony i bardzo gratuluję moim zawodnikom za tą ciężką robotę, jaką wykonali. I jedyne, nad czym ubolewam, to strata dwóch zawodników na mecz rewanżowy, bo nie zagra ani Fadecki, ani Liśkiewicz. Jest to dla nas ogromna strata.